Bez ruchu każą tkwić nam tu. Jak długo nie pamiętam już. Brak nam powietrza, słów i snu. W gardłach zaschniętej śliny kurz. Jak okiem sięgnąć w strony dwie, okopów linie ciągną się, a my czekamy, mija czas i do ataku wciąż nie posyłają nas. Powiecie, spieszyć się nie ma gdzie i to jest prawda, co tu kryć, lecz gdy w okopy nas się śle, to kiedyś atak musi być. Jest tylko jedna droga stąd, gdzie horyzonty wrogie się mglą, inaczej zaś polowy sąd, a dać się swoim to już gruby błąd. Wszak to manewry tylko są, na wzgórzach lornet błyszczą szkła. Wszystko jest strategiczną grą, w której brać udział muszę ja. Kolega pyta raz po raz, co będzie, jeśli trafią nas? Odpowiedź jedna musi być. Po prostu nie będziemy żyć. Krzyk i ruszamy do ataku. Na odsłonięte stoki wzgórz. Wokół wybuchy czarnych krzaków. Dym, huk i nic nie widać już. W głowie panicznie mi się trzepie, jak w klatce ptak spłoszony puls. Więc żyję, czy to naboje ślepe, czy może to ślepota kul. Wtem w miejscu zatrzymuję się. Gdzie jest przyjaciel, gdzie jest wróg? Nie widzę go. On widzi mnie. Strzał, ból! I lecę z nóg. Leżę przy ziemi, trzymam twarz. Swój własny oddech czuję z niej. Z dali, co mój wchłonęła wrzask. Idą sanitariusze trzej. Co chwila słyszę suchy strzał. Wstrzymuję przerażony dech. To tych, co przeżyli boju szał. Dobija tamtych trzech. Już są tuż, tuż. Zastygam i podchodzą, nachylają się. Widzę znajome twarze trzy. Strzał! Dobili mnie. Zbudź się. Otwieram oczy. Pole, kolega, okop, flagi żerć. Zmrok. Wciąż czekamy na swą kolej. Żyjemy, śniąc śmierć.